Cześć, witajcie w pierwszym odcinku na moim kanale, a pokażę wam w nim pierwszy mój w życiu zestaw z Lego Minecraft. Jest to pustynna wyprawa Steve'a, która ma siedemdziesiąt pięć klocków, rok wydania w dwa tysiące dwudziestym czwartym, no i cena katalogowa no jest trochę droga, czterdzieści trzy złote bez grosza. Mamy tutaj Phantoma, Steve'a z taką jakby różową siekierą, no i małego wielbłąda. I tutaj mamy jeden do jeden Steve'a, no i on ma jakieś okularki, chyba, nie wiem w sumie. Tutaj mamy taki obrazek, jak Steve broni, y, tego małego wielbłąda przed tym Phantomem, który chyba chce go zaatakować. Y, tutaj nie wiedziałam, co to jest. Ja myślę, że to jest kaktus, ale nie wiem. I tutaj mamy, że Steve się kuje o tego kaktusa. Y, tutaj mamy tego Phantoma, który jest na dwóch przezroczystych klockach, y, na, dla których właśnie kupiłem ten zestaw. No i mamy tutaj Steve'a, y, który jest właśnie w tej, no, w tym, no w tej budowli, w tej jaskini. No i tutaj przez sekundę, tak na pierwszy rzut oka, to myślałem sobie, że tu jest zastosowana nielegalna technika budowania, ale no Lego by tego przecież nie zrobiło. Mamy tutaj też ogień w dwóch rodzajach, takich co jakby wiatr go wieje, no i takim co prosto jest ten ogień. No i mamy tutaj też wodę. Mm, tutaj jest jakaś skrzynia, takie tam rzeczy. No i nie wiem, co tu jeszcze tam wyczytać z opakowania, więc otworzę. No tam trochę mi nie idzie. Chyba będę musiał o, rozwalić to pudełko, a nie, dobra, jakoś mi weszło. No i w środku znajdziemy tak. Mm, dwa worki z klockami, nieponumerowane. Dwie takie płytki. Duża sześć na osiem, a mała cztery na osiem. Oprócz tego jest też instrukcja. O, no, ciekawy obrazek. Mm. Nie wiem, czy już wspominałam, ale jest to mój pierwszy zestaw z Lego Minecraft. Tutaj mamy te, a, no i właśnie szukam tych reklam. No i tutaj mamy taki zestaw, taki zestaw, ten żółwiowy coś tam, taki zestaw, taka duża żaba, taki coś. Yy, no i oprócz tego <clears throat> to z tego będą takie dwa elemenciki. No i właśnie tutaj mamy tą głowę Steve'a, właśnie taka kwadratowa, pierwszy raz widzę, a tutaj mamy te przezroczyste elementy i inne tam, dobra, tam ułożę to, no i zobaczymy to bliżej.
No i witajcie już z gotowym zestawem. No i właśnie, no i ja jestem zaskoczony, ile trzeba było nowych nadruków, nawet odlewów zrobić do tej serii, no bo na przykład ta główka, no naprawdę. O, i tutaj też ta skrzynia to jest chyba nowy nadruk, przynajmniej takiego nie wiedziałem. No dobra, może już przejdźmy do omawiania. No i zacznijmy sobie od tego fragmentu budowli jakby. On jest na takich dwóch płytkach, no i naprawdę trzeba uważać, no bo tutaj to jest połączone tylko takim podwójnym jumperem, jakby, o tym o. I to jest jeden. No i weźmy sobie, o, od tej strony. Mamy tutaj kaktusa, takiego. No i naprawdę z daleka można o, myśleć, że to jest o tak wpięte. Tyle, że większa ilość. No ale yy, nie. O, to mamy na takim klocku, które umożliwia zmianę jakby kątu budowli o dziewięćdziesiąt stopni. Tutaj mamy taki prosty daszek, który składa się z takich oto klocków. No i mamy o takich. I tutaj jest płytki. Mm, o takie schodki, bloczki, płytki. Mm, tutaj mamy też dwa rodzaje świecy, takie normalne i takie jakby co ją wiatr wieje, no nie wiem w sumie. Tutaj mamy taką skrzynkę jakby. No i tutaj też są nowe nadruki, przynajmniej ja ich nie widziałam. I tutaj mamy jakąś suchą roślinę, no bo w końcu to pustynia. Tutaj mamy jeszcze wodę, może przybliżę. Tutaj mamy wodę, która się zaczyna rozlewać. No i y, mamy tutaj też o, znowu to i to jest na takich dwóch jumperach jeden na dwa.
I ogólnie na opakowaniu jest pokazane, żeby tak, a w instrukcji mówi, żeby tak. Nie wiem, czy to jest błąd, czy nie. Nie wiem, dobra. Yy, to jest chyba już wszystko. A może jeszcze wymiary podam tego. osiem centymetrów, osiem centymetrów, pięć centymetrów. Czyli można powiedzieć, że to jest taki kwadrat. No znaczy, no teraz nie widać, że to jest kwadrat, no ale osiem na osiem to to jest kwadrat. Dobra. Przejdźmy już do tego phantoma. No i tak, on jest umieszcz-, umieszczony na takich dwóch oto klockach przezroczystych. Na takiej jakiejś coś tam, no i na takim jakby talerzu. Nie wiem. Tutaj mamy takiego plate'a dwa na trzy, który jest połączony, no i to są skrzydła. Tutaj ma ogon, który może obracać jak, jak se chce. Tutaj też mamy nowy nadruk na oczy. Chyba nowy, nie wiem. No i też może tą głową tak poruszać, a tutaj mamy takie dwa klocki odwrotne, które umożliwiają jakby wygładzenie tego od dołu. Aha, no i jeszcze to, no to, to, to jest taki jeden klocek. No i tak, y, też podam wymiary jego. O, może najpierw takiego rozłożonego. Rozpiętość skrzydeł dziewięć centymetrów, długość ciała sześć i on się też może kręcić. No tak, nie za bardzo, no ale jednak. A ta podstawka ma cztery centymetry, cztery i pół. No i phantom na podstawce ma gdzieś z mniej więcej sześć, pięć, takie coś. I przejdźmy... Oj, phantom mi spadł. Przejdźmy do dzidziusia wielbłąda, czy no małego wielbłąda, no takiego mm, dzidziusia. I tutaj ta szyja to jest jeden wielki element. Zaraz on jest przyczepiony. Yy, o. O, to to jest jeden wielki element, jeden wielgaśny, z nadrukiem. O. Yy, no i tutaj też go musiałam rozwalić. Yy. I tak, mamy tutaj taki jumper, który nie wiem po co jest. A dobra, żeby tu... A w sumie mogli użyć takich klocków. Tutaj mamy taki klocki, klocek z takim wgłębieniem jakby. Nie wiem, czy to jest nowy, ale chyba nie. No i tak, mamy też tutaj nowy nadruk tego jakby buzi tego wielbłąda i to wygląda trochę jak cała buzia z takimi oczami. I ją wpinamy tutaj, jeszcze na plejcie jeden na jeden. Tutaj ma nawet uszy. No i wymiary. cztery i pół centymetra wysokości, długość pięć, a ta szerokość dwa.
No i zajmijmy się Steve'em, który do nas przyleciał. No i nawet ten klocek można o tak wykorzystać, na przykład, że on coś mówi, bla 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 bla. No nie jest może jakiś długi, oczywiście, żeby pomieszczać na nim minifigurki. No ale lepsze takie niż nic. Jeszcze może spróbuję. No nie. W sumie to nie, dobra. A, oddajmy go Phantomowi. No i dobra, ten Steve ma różową siekierę. Też jest to chyba nowy element. Ym, on ma też kwadratową główkę. No to jest na pewno nowy element. Czy no w sumie to oczywiste, że ma kwadratową główkę. Yy, ma też jakieś tutaj okulary, chyba. No nie, w sumie jakieś niebieskie coś tam. Tutaj mamy prawie cały niebieski torsik, z wyjątkiem tutaj tego jakby tej skóry. Nie wiem w sumie. Mm, ciała. Yy, mamy tutaj też takie same ręce. No i całe fioletowe nogi. Yy, I tak, już mu sobie wepnijmy to w rękę. O, no i przejdźmy już do podsumowania. A, jeszcze części zapasowe. Części zapasowych mamy tyle. Przybliżyłem jak najbardziej mogłem. No i może będę pokazywał te... O, tym oto. O. Mamy tutaj taki groszek, te dwa rodzaje płomyków, no i o ten właśnie ta buzia, ten nadruk, no i ten oto plate jeden na jeden. Czyli raz, dwa, trzy, trzy, pięć klocków zapasowych. Seria Lego Minecraft no to, to jest seria, w której można wyciągnąć dużo brików i plate'ów. Jak na przykład no, z tego zestawu można wyciągnąć dużo brików chyba w kolorze zielonym, ale nie jestem jeszcze do końca pewny. Tutaj z tego żabiego zestawu można wyciągnąć dużo brików w kolorze takim pomarańczowo-brązowym. Tutaj też można wyciągnąć mnóstwo kratek. Tutaj o też chyba briki, no i dobra to. I weźmy sobie jeszcze raz instrukcję. Może nawet wezmę tutaj instrukcję zamiast tego. No i tak, no. No i to już wszystko na dzisiaj ode mnie. Cześć!